Można mówić o tym, jak działa marketing. Można pokazywać liczby, strategie, case studies restauracji, ale na końcu liczy się jedno: efekty, które widzą nasze restauracje partnerskie. I właśnie o tym jest ten film. Nie będę mówił Ci o tym, jak nasza reklama działa, tylko powiedzą Ci to właściciele restauracji, którzy nam zaufali. Tak więc co się dzieje, gdy restauracja zaczyna się reklamować? Jakie zmiany zauważyli nasi, nasi klienci? Czy inwestycja w marketing faktycznie się zwraca? Posłuchaj ich sam. Tak więc teraz na moim ekranie widzisz opinie naszych klientów, pokażę Ci ich kilka i zaczniemy sobie od restauracji Włoskie Klimaty w Warszawie na Nowych Włochach. Jest to świetna włoska restauracja, restauracja właśnie w dzielnicy Nowe Włochy w Warszawie. Współpracujemy już ponad od pół roku. Tutaj widzisz statystyki z ostatnich naszych dwudziestu ośmiu dni współpracy. Jak widać, trafiamy do dużej ilości okolicznych mieszkańców, generujemy dużo wyświetleń dla ich restauracji. I teraz przeczytam Ci opinię właściciela Tomasza na temat współpracy z naszą agencją. Współpracujemy z Szymonem czwarty miesiąc i już po takim czasie z czystym sumieniem możemy polecać dalej powierzanie mu reklamy swojej firmy. Na początku, po kilku nieudanych kontraktach i kupy kasy wyrzuconej w przysłowiowe błoto, nie byliśmy zbyt pozytywnie nastawieni, a wręcz zrażeni pakowaniem kolejnych pieniędzy w reklamę w internecie. Szymona polecił nam znajomy z branży, który prowadzi burgerownię i kontakt z nim był strzałem w dziesiątkę. Mimo młodego wieku ma już niemałe doświadczenie w branży, a to, co robi, robi z pełnym zaangażowaniem i pasją. Cieszą go wspólne sukcesy, a nie tylko zarobione przy okazji pieniądze. To odróżnia go od dużych agencji reklamowych, dla których liczy się tylko kasa, a o indywidualnym podejściu do klienta można zapomnieć. Kolejnym plusem współpracy z Szymonem jest to, że wyspecjalizował się, przynajmniej na ten moment, w jednej dziedzinie, reklamie w gastronomii. To bardzo rozsądny ruch, bo jak wiadomo, tam gdzie jest wszystko, to tak naprawdę nie ma nic. Podsumowując, nasze obroty rosną w oczach z miesiąca na miesiąc i w ogromnej mierze jest to zasługa Szymona i jego ekipy. Współpraca w pełni zdalna, dzieli nas trzysta kilometrów, a mimo to kontakt sprawny, a obsługa rzetelna i zawsze na czas. Polecamy pięć na pięć. Kolejna restauracja to sieciówka Nowa Sushi i Radosław prowadzi trzy lokale właśnie w Łodzi, dokładniej dwa lokale w Łodzi, a jeden w, jedną w Pabianicach, ale tak to traktujemy jako trzy lokale w Łodzi. I też działamy już ponad pół roku i oto opinia właśnie Radosława. Prowadzę kilka lokali w moim mieście od około pięciu lat. Współpracowałem w tym czasie z kilkoma firmami zajmującymi się marketingiem, ale z Szymonem współpraca układa mi się najlepiej. Widać sporą wiedzę i fachowe podejście. Polecam z czystym sumieniem. Tutaj opinia restauracji sushi w Piekarach Śląskich. Sushi i pinsy, nietypowe połączenie. Piękna restauracja właśnie w centrum Piekar Śląskich. I oto opinia pani Agnieszki na temat współpracy z nami. Polecam pana Szymona w stu procentach. Firma jest sumienna, zaangażowana, kampanie reklamowe są przygotowywane zawsze na czas, z dbałością o każdy szczegół. Uzyskane efekty współpracy są dla mnie satysfakcjonujące. A oto opinia restauracji So Smash Burger, czyli burgerowni z jedynymi smashed burgerami w Piasecznie. I oto opinia właściciela restauracji Czarka na temat współpracy z nami. Polecamy współpracę z Szymonem. My działamy wspólnie od ponad pół roku. Na początku współpracy byliśmy sceptycznie nastawieni z racji wcześniejszych inwestycji w nieudane reklamy z innymi firmami. Zależało nam na rozpromowaniu naszej burgerowni lokalnie. Dzisiaj już śmiało możemy powiedzieć, że Szymon zna się na rzeczy, bo klienci przyjeżdżają do nas z Warszawy, aby zjeść naszego smasha. I tak nawet właśnie do Piaseczna z Warszawy ludzie przyjeżdżają, żeby zjeść ich smash burgera. A oto opinia pizzerii z Gdańska, lokalnej, takiej można powiedzieć osiedlowej pizzerii Widziały Gały na Morenie w Gdańsku. I oto opinia Sebastiana, czyli też właściciela tej pizzerii. Prowadząc swoją pizzerię w Gdańsku, myśli przed rozpoczęciem współpracy z Szymonem bywały różne. Czy to się uda, czy to ma sens? Jednakże okazało się, że warto. Prowadząc swój biznes, trzeba utrzymać dobrą relację z gośćmi. Po nawiązaniu współpracy kontakty polepszyły się i goście bardzo chętnie wracają. Zmiany, które zaszły już po nawiązaniu współpracy z Szymonem, to zadowolony powracający klient oraz dalszy rozwój. Polecam. Oto opinia pizzerii Pizza u Braci w Światowie Zdroju, czyli turystycznym, można powiedzieć, mieście. Mają pizzę w stylu neapolitańskim i piec opalany drewnem. I oto opinia właściciela Marka. Mieliśmy ciężki start po przejęciu restauracji ze względu na problemy i nieco specyficzne prowadzenie biznesu przez, przez poprzedników. Słaba renoma na lokalnym rynku, odpływ klientów oraz ogólna niechęć. Dzięki naszej pracy oraz zaangażowaniu Szymona w działania marketingowe udaje się nam odwrócić ten negatywny trend i zdobywamy coraz szerszą grupę odbiorców lokalnych i nie tylko. Reklama jest bardzo dobrze celowana, grafiki przejrzyste, a i punktualność i terminowość Szymona jest nieoceniona. Kontynuujemy współpracę i liczymy na dalsze owocne zbieranie plonów. My polecamy. I mamy o wiele, wiele więcej opinii restauracji. Wszystkie są dostępne na moim profilu na Facebooku. To się nazywa Szymon Sułkowski, reklama i marketing dla restauracji. Każdego miesiąca ich przybywa, tak więc to było tyle z tych opinii. To są historie prawdziwych restauracji, właścicieli, którzy mieli te same obawy co ty. Każdy z tych restauratorów miał te same wątpliwości, ale podjęli decyzję i dzisiaj są o krok dalej. Pytania do ciebie. Czy twoja restauracja też może działać lepiej? Kliknij link w opisie, umów się z nami na bezpłatną konsultację, a my pokażemy Ci, co możemy zrobić dla Ciebie i dla Twojej restauracji. Nie czekaj, aż konkurencja zrobi to pierwsza. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.